Klik i jestem. <laughs> Dzień dobry. Witam się, witam cały mój świat i kłaniam się <laughs> niziutko. <laughs> Dzień dobry, kochani, zapraszam na poranną kawę. Poranną kawę pod polskim niebem. Posłuchajcie, u nas lekko przymroziło. Samochód, szyby są przymrożone. Trawa jest sztywna z takiego przymrozku. No nie wiem, z -1 było na pewno. I posłuchajcie, wczoraj, no bo witam Was dzisiaj z miechunką. Miechunka to jest właśnie to. I zobaczcie, wczoraj sprzątaliśmy ogródek. Dzisiaj będziemy sprzątać dalej. Przepiękna pogoda, posłuchajcie, było w słońcu, było w ogóle super. Było takie w cieniu plus 11, ale było bezchmurne niebo, przepiękne słońce jesienne. I teraz zobaczcie, do flakonu włożyłam jeszcze, żeby troszeczkę liście postały, ale docelowo tak robimy, żeby liście zwiędły, sobie uschły, obcinamy. O, i do dekoracji jesiennej takie lampiony sobie zostawiamy. Zaniosłam po sąsiedzku Basi, bo Basia bardzo lubi miechunkę. <laughs> Odkąd jesteśmy tutaj, no, bo słuchajcie, jako sąsiadki to zawsze mówię, ta miechunka jej się tak podoba. Ja też lubię tą miechunkę, a posłuchajcie, obrodziła w tym roku, tu ogródek zarosła, no bo posłuchajcie, jak nas nie ma, to teraz jest widoczne, <laughs> która roślina jak jest silna, albo zaszaleje i jest akurat pół, znaczy ogródka, no bo to tak powiedzmy są takie części. Są jeszcze krawężniki, także jeżeli sobie powiedzmy miechunka siedzi, to w określonym tutaj obszarze dookoła są krawężniki, to też jest dobre, bo nie wychodzi. Chociaż są takie, co przechodzą i pod krawężnikiem lub nad krawężnikiem, no ale to już tam insza inszość. Kochani, witam bardzo serdecznie 18 października, a wczoraj były imieniny Małgorzaty. Także dla wszystkich moich Małgoś wszystkiego, co najpiękniejsze życzę. A składam to na ręce Małgosi, mojej koleżanki, która wczoraj miała imieniny i urodziny, czyli jak to się mówi, przyniosła sobie imię. A z Małgośką siedziałyśmy w liceum w jednej ławce. Małgosiu, <laughs> dzień dobry, <laughs> dzień dobry. Posłuchaj, 17 październik to nie wiem, czy tak co roku, ale tak zawsze mam w pamięci, że jak widzę datę 17 październik, po prostu zawsze przypominam sobie o tobie. No, zapadłaś w moją pamięć, nie? <laughs> Nie ma to jak stare przyjaźnie. <laughs> Stare, <laughs> stare, kochani. <laughs> To był cudzysłów, nie? <laughs> Bo to można powiedzieć, że już wiekowe, bo przecież w liceum siedzieliśmy w poprzednim tysiącleciu, a teraz jest nowe tysiąclecie.
Poranna kawa dzisiaj, kochani. Wczoraj wysyłałam zdjęcie z ogródka w takiej filiżance. Jadziu, dzień dobry. Jak Ci się podoba moja? Ja wiem, że Ci się akurat ta podoba. Ty też masz ten serwis z tym bordem i z tym złotem. Przepiękny, przepiękny. O, pozobaczcie, jakie... No ja lubię takie, tą porcelanę angielską bardzo lubię. Niemiecka jest trochę inna, ale posłuchajcie, co się wczoraj dowiedziałam. Dowiedziałam się, że tak, w Bolesławcu, bo ja tak, posłuchajcie, o, kto jest tam w okolicy i był, to też niech podpowie, że dla mnie, posłuchajcie, ceramika to na pewno zaczyna się od filiżanek. Oczywiście jakieś czajniki, talerze, jakieś takie, jakieś powiedzmy na przyprawy coś, ale że na przykład w Bolesławcu można na przykład kupić taką figurkę kota, to nie wiedziałam. Także już coraz bliżej jestem myślami Bolesławca, żeby ten Bolesławiec to byliśmy, ale już było późno <laughs> i już to wszystkie hurtownie, sklepy były zamknięte. Ale żeby jeszcze raz pojechać i zobaczyć. No i jeszcze koleżanka Barbara podpowiada, no ona jest, posłuchajcie, przewodniczką, żeby zwiedzić Świdnicę i tam jest taki słynny kościół pokoju. Także kto? A, posłuchajcie, no <coughs> Tomaszu Grzegorzu, czy zwiedzałeś kościół pokoju w Świdnicy? Lub posłuchajcie, ktoś z naszych widzów tutaj, naszych, no bo nasza odwaga to naszych, <laughs> bo tu tworzymy, budujemy naszą społeczność, także cieszę się, że oglądacie. No i teraz kilka słów, kochani, i oglądacie, jesteście. Także, kochani, jeżeli macie jakieś informacje, ale w ogóle posłuchajcie, jeżeli jest w Karkonoszach gdzieś, czy na Dolnym Śląsku coś ciekawego do obejrzenia, co polecacie, to dajcie znać. W Książu byliśmy, ale dawno temu. To przecież zawsze, chociaż w czeskim miasteczku skalnym, no powiem Wam szczerze, że no robi wrażenie, bo to jest takie, no to są skały. Ja to tak w pewnym momencie tam jakśmy szli, to tak aż się tak troszeczkę niepewnie poczułam, bo tak sobie myślałam, te skały takie, no ale mówię, inaczej się zwiedza kościoły, inaczej się zwiedza miasta, a inaczej się zwiedza, chodzi po lesie, zbiera grzyby i zwiedza na przykład skalne miasto. Ale warto pojechać i zobaczyć, no bo to tak, rzeczywiście skalne miasteczko, ale to jest takie skalne miasteczko, można powiedzieć, z samych skał, bo nazwa miasto, no to kojarzy się przede wszystkim z budynkami i jako budowlą miejską, prawda, zabudową. Kochani, działeczka przywitała nas przepysznym winogronem. <laughs> Mam przyjemność, idę sobie ścinam. Dwie, trzy gałązki, czy jedną zjem, a reszta wisi. Nic się nie marnuje, nic się nie psuje. <laughs> Także jest na bieżąco. Czym nas jeszcze przywitał ogródek? Ogródek nas przywitał mnóstwem pracy. Także tej pracy w tym ogródku. Słuchajcie, nie chwalę się ogródkiem, bo wybaczcie, kochani, musimy troszeczkę zrobić porządek. Jak już się troszeczkę ogarniemy z tym wszystkim, no to już będzie to inaczej wyglądało. Jeśli chodzi o prąd, takie delikatne podsumowanie. O brak prądu, przepraszam, o brak prądu, no bo to był ostatni temat.
To znaczy tak, doskonale się sprawdza przepływowy piecyk gazowy na butle. Także jak był elektryczny, elektrycznyśmy zdjęli, no bo to podłączenie do wody jest ważne, prawda? No i kąpiel, nie ma problemu, prysznic, cokolwiek, ciepła woda jest. Także umyć gary, czy siebie umyć, to jest w ogóle rewelacja, ale powiem Wam, że tak, wieczorem świecę, świecznik na 3 świece jest jasno, jak się świecą. Ale myślę, że warto kupić na 5, bo rzeczywiście wtedy, no przecież no, lampy naftowe, ale posłuchajcie, lampa naftowa to trochę śmierć. To jest jednak pomieszczenie zamknięte, mieszkanie nie jest jakieś wielkie. No, wentylacja jest, ale chodzi mi o to, że ta lampa jakoś tak, no mamy, ale nam nie wyszła. Nie, wszystko zadziałało, oprócz tego, że stwierdziłam, że nie wiem, czy to się musi trochę przepalić, czy to po prostu może gdzieś na zewnątrz popróbować, także te świece zostają. I jest taka gruba świeca, która się świeci na schodach, także w nocy mamy oświetlenie, a ona się tak powoli wypala, że to w ogóle nie ma w ogóle najmniejszego problemu. Ale te trzy świece, także jest, trzy świece palą się fajnie, jasne światło dają, a 5 myślę, że to będzie też ciekawostka. Ach, lampę naftową, posłuchajcie, no taką mamy. <laughs> Dawno temu kupiliśmy. Tak. No ale, no jak zawsze wszystko ma swoje plusy i minusy. Ale powiem jedno na podsumowanie takie. Kochani, nie jest, no oczywiście mamy powerbank, także na bieżąco sobie ładujemy telefony, doskonale się sprawdza, pokazywałam Wam, a pokażę jeszcze i teraz. Także pojechaliśmy samochodem, przejechaliśmy się, powerbankaśmy naładowali. No to o to chodzi, żeby powerbank naładować i żeby później z niego korzystać, także się sprawdza. I to, co chcę powiedzieć, no powiem Wam tak. Jeżeli by nie było wody, to byłby większy problem. Czyli z tym brakiem prądu sobie radzimy doskonale. Także kuchenka się sprawdza, piecyk się sprawdza, rewelacja. A z brakiem wody to by było ciężko. No tak, no gdzieś się trzeba umyć. No i teraz sobie wyobraźmy, że nie mamy w domu wody. No to jak to jest pod namiotem, to może człowiek wyjdzie na zewnątrz. No tak, no ale wtedy szukalibyśmy innych rozwiązań. O, to tak. Także kochani, Anusia, dzień dobry. <laughs> Bogusiu, dzień dobry. Te osoby, które oczekują na paczki, posłuchajcie, paczki zostały wysłane. Dajcie znać, jak dotrą, to będę chociaż wiedziała i będę spokojniejsza. Ale powiem Wam szczerze, że na przykład no, to jest wysyłka, takie jest porównanie między wysyłaniem paczek no, z zagranicy, no zawsze wysyłanie paczek między krajami były droższe, czyli tutaj wysłanie 3 paczek kosztowało mnie tyle, co bym wysłała jedną do Polski z Niemiec. No to tak, taką lekką, bo to tak w ramach kilograma. To tak to wygląda. Także za te same pieniądze wysłałam 3 paczki, a tam bym wysłała jedną.
Także kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i kłaniam się niziutko. Cieszę się, że jesteście i cieszę się, że oglądacie. I posłuchajcie, do zobaczenia znowu na kawie za chwilę. A ja idę się relaksować w ramach urlopu. Pa, pa! <laughs> No i klik, klik, wyłączamy, wyłączamy. Pa!